Cześć, siemano, z tej strony Patrykos. W ogóle pytanie mam w ogóle, a raczej nie pytanie, tylko ogłoszenie. Poszukujemy ludzi do tworzenia serwera na MTA. Robimy na automatyce polskich służb mundurowych. Między innymi jest poszukiwany skrypter, tylko nie taki pseudoskrypter, tylko ogólnie, bo jednego mamy już pseudoskryptera. Jest poszukiwany mapper, który będzie robił interiory itp. YouTuber, grafik. No i myślę, że tak z dwóch grafików, dwóch skrypterów, trzech maperów, to myślę, że w zupełności wystarczy. Dobra, jak będziecie zainteresowani, wbijajcie na Discorda, którego dam poniżej. Oczywiście teraz ja to mówię na nowym mikrofonie, tak więc nie wiem, jak będziecie mnie słuchać, możecie dać znać w komentarzu. A jeszcze co bym chciał od was się dowiedzieć. Co byście chcieli w ogóle zobaczyć na tym serwerze, bo to w ogóle będzie z myślą o was, nie o tym, że po prostu, że ja coś chcę, tylko po prostu będzie to ten, macie do wyboru, nie wiem, możecie tam na przykład napisać, że na przykład, żeby premki były darmowe, albo premki na przykład, nie wiem, na tydzień były za 3 zł na przykład. W forum wszystko będzie ogarnięte, tak więc to było z mojej strony. Myślę, że się dobrze zrozumieliśmy. I co? I widzimy się tak, myślę, pod wakacje, że będzie ten start. Tak więc widzimy się już w wakacje na starcie. Nara.